Można powiedzieć, że Rosja jest wasalem chińskim, więc tutaj sprawa jest oczywista. Rosja konsultuje sprawy rokowań z Amerykanami, właśnie z Chińczykami, są w stałym kontakcie i cały czas oczywiście jest to w duchu, możemy powiedzieć, uspokajania Chin, ponieważ było kilka komunikatów ze strony chińskich oficjalnie opublikowanych, w których w zawoalowany sposób, taki konfucjański, powiedziano Rosjanom, że uważajcie, co możecie utracić. W związku z tym no, jest to ważny gracz, trochę zakulisowy w tym przypadku. Z drugiej strony mamy Amerykanów, którzy zorientowali się, że przegrywają konkurencję globalną z Chinami i podjęli dość radykalne kroki. I oczywiście w sposób szokujący prezentowane przez, przez administrację Trumpa, no ale Amerykanie są w sytuacji przymusowej. No, nie mają czasu, muszą działać bardzo szybko, wręcz brutalnie muszą działać, żeby przywrócić równowagę sił i odzyskać pozycje, które utracili. Więc to jest tak, tak naprawdę jest to trzeci nieobecny gracz, ale on jest cały czas. Kiedy Amerykanie rozmawiają z, z Rosjanami, to jest też ten trzeci, to Amerykanie mówią, że, że słoń jest w pokoju, niewidoczny słoń. No jest, cały czas jest.